Szczęść Boże, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, a najbardziej Was, drogie dzieci, na wspólnej modlitwie, na modlitwie z dziećmi, modlitwie na naszym spotkaniu takim, w którym chcemy przychodzić do Pana Jezusa. Zaczęliśmy taką piosenką dosyć energiczną, mówiącą o tym, że każdy wschód słońca Ciebie, Panie, zapowiada.
Z tego względu, że świeci tutaj mi tak bardzo ładnie słońce i po prostu tak poczułam w sercu, że fajnie jest to powiedzieć, fajnie jest wejść też z takim dobrym nastawieniem na tą modlitwę, e, gdzie przede wszystkim przychodzimy z wdzięcznością, no bo mówimy o tym, że Pan Bóg zapowiada nam każdy dzień, że On jest w tym każdym dniu, jest to radość, e, że my możemy być, że my możemy przeżywać kolejny ten dzień, że to słońce tak pięknie świeci, że taka pogoda jest e, ładna, e, no że po prostu tutaj jesteśmy, czy łączymy się na tej wspólnej modlitwie. Za to wszystko powinniśmy być dzisiaj wdzięczni i do tego Was też, też zachęcam. E, bardzo ważne jest, żeby cieszyć się właśnie z tych wszystkich rzeczy, z tych małych rzeczy, żeby od razu po, przebudze- po przebudzeniu, gdy otwierasz oczy, pomyśleć o tym: Panie Jezu, dziękuję Ci, że dałeś mi kolejny dzień, że właśnie ja mogę być tutaj dzisiaj, że mogę czerpać z tego dnia. Ale bardzo ważne te, też jest, żeby przepraszać za swoje grzechy, za wszystkie swoje słabości tego dnia, bo mamy ich na pewno wiele. E, dlatego zanim rozpoczniemy naszą modlitwę, e, proszę Was o dwie rzeczy. Zastanówcie się, za co jesteście dzisiaj wdzięczni, e, za co chcielibyście podziękować, co się fajnego wydarzyło, co Was spotkało, e, co może dostaliście, czy zrobiliście fajnego. Ale zarazem też zastanówmy się nad tym, co dzisiaj ja mogłem zrobić lepiej, e, jak lepiej mogłem się zachować, mogłem się zachować, e, jakie sytuacje nie powinny mieć miejsca, co zrobiłam źle, jak obraziłam właśnie Pana Jezusa w niektórych sytuacjach. Niech każdy się zastanowi i rozpocznijmy naszą modlitwę znakiem krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Aniele Boże, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Broń mnie od wszystkiego złego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Zastanówmy się teraz, za co właśnie chcielibyśmy przeprosić, co było naszą słabością tego dnia, e, jakie uczynki dzisiaj były niedobre, jakie uczynki mogliśmy zrobić lepiej, co mogliśmy zrobić z większą miłością dla bliźniego. I przeprośmy za te wszystkie rzeczy Pana Jezusa. Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłości mnie grzesznemu, dla Ciebie odpuszczam bliźniemu. I zaprośmy do tego wszystkiego Ducha Świętego. Duchu Święty, zapraszamy Cię do teraz naszych domów, do tego pokoju, w którym jestem, pokoju, w którym się modlę, ale też do mnie. Duchu Święty, przyjdź do mojej głowy, do naszych głów. Duchu Święty, zapraszamy Cię, abyś tam działał cuda, abyś tam e, zrobił porządek, by były tam myśli, które powinny być, myśli nakierowane na to, by być dobrymi dziećmi Bożymi, e, myśli, które i pomysły, które będą tylko nas przybliżały do Pana Boga, które będą z miłością e, wobec bliźniego. Duchu Święty, zapraszamy Cię, abyś otwierał nasze oczy, otwierał je na drugiego człowieka, na miłość Boga, byśmy dostrzegali w tym wszystkim, co się dzieje, w tym pięknym świecie, w tym każdym dniu te drobne rzeczy, za które powinniśmy być wdzięczni, by nasze oczy to dostrzegały, by widziały drugiego człowieka, by widziały to, w jaki sposób my możemy działać z miłością. Duchu Święty, otwieraj nasze uszy, by, byśmy słyszeli to, że ktoś prosi nas o pomoc, że ktoś woła nas o pomoc, ale byśmy też słyszeli, co Ty, Jezu, mówisz do nas. Wypełniaj nasze usta, Duchu Święty, by były tam odpowiednie słowa. Nie były one krzywdzące, a by były one z miłością do drugiej osoby. By miłość, którą Ty nam dajesz, byśmy chcieli się nią dzielić z innymi, żeby przez nasze usta nikt nie musiał cierpieć. W tym sensie, że słowa, które przez nie wypływają, żeby nie były raniące. Najbardziej, Duchu Święty, zapraszamy Cię do naszych serduszek. Wypełnij je miłością, miłością, Twoją miłością, Boże, która będzie się rozlewać na innych. Miłością, którą będziemy się chcieć dzielić z innymi. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby każdy dzień, ten wieczór, ta noc był pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Na koniec jeszcze odmówię modlitwę za ojczyznę. Chciejmy w naszych sercach też prosić o pokój na świecie, tam gdzie są wojny, w krajach, które, w których panuje wojna, e, które są ogarnięte właśnie wojną, gdzie ludzie się nienawidzą, gdzie ludzie się biją, e, nie są dla siebie bliźnimi, nie kochają się, nie przekazują tej miłości, gdzie jest właśnie wszystko to, co nie powinno być. Ale prośmy też za naszą ojczyznę, by tutaj panował pokój zawsze, by e, nigdy ludzie nie zwątpili w Ciebie, Jezu, by chcieli do Ciebie przychodzić, to wszystko zawierzać. Panie Jezu, historia mojej ojczyzny jest trudna. Niełatwo uczyć się i zapamiętywać tyle ważnych nazwisk i dat związanych z jej historią. Lubię mój kraj, wioski, miasta i piękne polskie krajobrazy i moją szkołę, i gdy sypie śnieg, i gdy świeci słońce. Lubię wakacje nad morzem i odpoczynek w górach. W mojej ojczyźnie podziwiam piękne nowe domy, duże fabryki, porty ze statkami, lotniskami. Panie Jezu, daj proszę, aby był w niej szacunek dla chleba, daj dostatnie życie wszystkim w niej mieszkającym, pracę szukającym jej, daj spokój żołnierzom, by nie musieli ginąć, broniąc jej granic. Spraw, by ludzie szanowali się w niej, szanowali siebie nawzajem, szanowali drzewa, rzeki, zwierzęta i wszystko to, co stworzyłeś Ty, Jezu. Ty Boże. Niech dbają o szkoły, o pomniki, groby, zabytki, kościoły, szpitale i z szacunkiem mówią, że to ich dom, ojczyzna. Amen. Zakończmy naszą modlitwę znakiem krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać Wam wszystkim za wspólną modlitwę. Drogie dzieci i wszyscy, którzy tutaj jesteście na naszej wspólnej modlitwie. Cieszę się, że jesteśmy, cieszę się, że tworzymy e, tą wspólnotę, że tworzymy miejsce, w którym właśnie przychodzimy i pamiętamy o tym, by przychodzić i być wdzięcznym, ale też przepraszać. U mnie słońce cały czas świeci, jest piękny zachód słońca. E, podziwiajcie też wszystko to, co jest wokół Was. E, to, że jest, są chmury, czy że jest słońce. Dziękujcie za to i pamiętajcie o tym, by być radosnym, by dziękować za to i przepraszać, starać się być lepszym człowiekiem. Dzisiaj Wam życzę jeszcze spokojnego wieczoru. Wyśpijcie się, e, a jutro do zobaczenia oczywiście o dziewiętnastej trzydzieści, jeśli Bóg da. Z Panem Bogiem.
Wszystko liczymy, Ciebie mamy za darmo. Dajesz nam siebie w całości. Jesteś taki rozrzutny, dawcy wśród słońca, Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Że do nas przyszedłeś, co dzień dajesz nam siebie. Zostałeś z nami w tym chlebie, który bierzemy do ręki. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka.